Hej, cześć, z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Into The Breach i kontynuujemy grę. I zobaczymy, czy idzie wulkan, czy dalej. Dobra, do wulkanu idziemy. Może uda się przejść. Gramy. Jak macie czas, lajkujcie, dajcie komentarze, co tam wolicie. Ale żeby dać. Więc gramy, zobaczymy, skoro rozwalimy. Dobra, walimy w kogo? Cofnąć wszystko. Zostaje zgładzony. Masz w łeb. A ty wchodź na wulkan. Powinien dać na radę jakoś wygrać. A zapomniałem, on lata. No tak. Wejdzie na lot. Aha. Zrobić się gorzej może mi. Trzeba co? Dostanie w łeb dosłownie mocno. Co jest pierwsze? Wulkan? Wulkan.
Czego załatwi, bo jest wkurzający. Skończ turę. Noga mnie boli, ona i tak mi to już spuchła, ale ona jest, zaczyna mi bardziej puchnąć. I to boli, ta jechana noga. Ale już nic poważnego i minie. Ale to zmiana temperatury czy coś. On nie ulepsza wszystko im. Jak myślę. No właśnie tu. Trudno będzie się walnąć. Robić tak. No trudno, trzeba tak zrobić. Może się broni. Mam jeszcze 3 życia. Przed swoim zgonem. O cholera. O, mogę obronić się. A już przez 2 nawet. Zapomniałem o tej umiejętności, co dałem. To atakuje tam, niedobrze. Cholera, nie mogę. Ten tam z tego trzeba odrzucić. Nie trzeba było w ogóle. Tak, róbcie to od nowa.
Ech, cholera. Masz ten ogień. Zobaczymy, co dalej. Oczywiście w łeb dostałem kulami ognia. Gincie wszyscy, robale. Liftująca lawa. Cholera, ale ich dużo. Jeszcze to. No i bomba. HP i bomba. Ile w miejscu nas będzie atakować? A czy ja wyjdę tędy, jeśli się to zawali? Tu kamień. Tego trzeba pozałatwić, bo ja zginę od niego. A. Zjeżdżać. Nic lepszego nie wymyślę. A nie pustkami walą w łeb. O. Bo to już to. 2 HP. Niedobrze.
O, jak źle. Ech. Ach, cholera, co zrobić? Tak po prostu zejść. A tutaj bym musiał. To skryje lawę, jak to pamiętam. Nie wybuchnie. Na szczęście. A nie tamto atakuje tego. Że tak. A ten go wiebie w tamto. Dobra, niech będzie tak. Wszyscy zostają obrażenia tamtego. Jest niedobrze. Przegrana. To będzie króciutki odcineczek. Co zwłaszcza z tym? Dobra, tylko bierzemy ciebie. Więc to taki króciutki będzie, to źle się czuję. To może wystarczyć na jutro. Więc komentujcie, subskrybujcie, jak się podobało, wiecie więcej co robić i cześć!